No cześć, ja jestem Luq, witam was w moim kolejnym filmie. W tle prawdopodobnie leci wam jakiś gameplay z bety Call of Duty Black Ops trzy, ponieważ takowe jeszcze posiadam na dysku. E, całkiem nawet sporo, niektóre są gorsze, niektóre lepsze. E, postaram się te lepsze wam wrzucić, e, ale też może być to gameplay z Advanced Warfare, może być to gameplay z Call of Duty Ghosts, e, ponieważ nie wiem, jakie te gameplaye jeszcze z tego B O trzy mi zostały, jak jakieś bardzo słabe, to nie mam zamiaru ich po prostu pokazywać. E, I wtedy wrzucę jakiś gameplay z Advanced Warfare lub też, e, Call of Duty Ghosts. E, Słuchajcie, do premiery Call of Duty Black Ops trzy zostało zaledwie pięć dni. Powiem wam szczerze, e, że po tej becie, e, która miała miejsce parę miesięcy temu, e, byłem strasznie podjarany właśnie tym, tym, że po prostu ta gra wygląda tak dobrze, tak, że gra się tak przyjemnie mimo tam paru niedociągnięć. E, W ogóle po raz pierwszy w historii Call of Duty mieliśmy możliwość, my gracze, wypowiedzieć się nad tem, na temat tego, co jest, e, według nas dobre, co jest złe, co powinno zostać poprawione i dlaczego. Po raz pierwszy w ogóle twórcy zainteresowali się opinią graczy, więc tym bardziej byłem podjarany po tej becie, ale później miesiąc, niecały miesiąc, e, po niej właśnie jakoś ten hype, ta, te całe podniecenie no, po prostu opadło do zera, wręcz po prostu osiągnęło tendencję minusową, bo przestałem się kompletnie interesować Black Opsem trzy. Jedyna informacja, którą się ostatnio na przykład zainteresowałem, to była mapka, e, Nuketown, nowa Nuketown, które wygląda mimo futurystyczności całkiem przyjemnie, całkiem fajnie, aż się zdziwiłem, jak bardzo mi się spodoba. Ogólnie ta gra ma no wybitny wręcz klimat przez tą grafikę, bo zawsze mówię, że na klimat składa się wiele czynników, przynajmniej w moim przypadku ja to tak odbieram. Yy, Przede wszystkim grafika, to co widzimy, tak, oświetlenie, modele broni, mapy i to wszystko tutaj jakby współgra świetnie moim zdaniem. Yy, Także ten hype powoli, powoli zaczyna iść w górę i, i, i kurczę, mam nadzieję, że yy, w dniu premiery, kiedy już sobie właśnie włączę P S cztery, wsadzę płytkę z Black Opsem trzy, to będę po prostu miał orgazm i wytrysk na po prostu monitor. <laughs> Ale ogólnie naprawdę ciekawie się zapowiada. Najbardziej mi się podoba, e, z takich jakby podstawowych rzeczy, że te mapki na przykład wyglądają, jakby były z D L C. Naprawdę widać, że się postarali, jeżeli chodzi o mapki. Co zresztą pokazała również beta, gdzie naprawdę przyjemnie na tych mapkach się grało, przyjemnie one wyglądały, e, i naprawdę nie było jakoś trudno się zorientować, gdzie przeciwnicy się respią, mniej więcej choćby tak. Oczywiście wiadomo, że żeby poznać dokładnie spawny, to trzeba troszeczkę pograć, ale mniej więcej na przykład wiedziałem, gdzie przeciwnik się respi, z której strony mapy, gdzie podejść, żeby nie zginąć mniej więcej. Chociaż oczywiście były i takie sytuacje, gdzie nie było w-, się w stanie po prostu takich rzeczy przewidzieć, ale ogólnie e, spoko, spoko, spoko. I co chciałem dzisiaj jeszcze powiedzieć, tak, em, przed premierą tego Black Opsa trzy. Co byście powiedzieli na to, żeby w Call of Duty Black Ops trzy był jednak ukryty lub też nieukryty score streak lub też kill streak typu D N A Bomb, typu, typu K E M Strike, typu Moab, Nuke? E, właśnie wczoraj tak w ogóle tego komentarza mnie tak popchnęła rozmowa na Facebooku z Sossabowskim. Oczywiście link do jego kanału macie w opisie, zapraszam bardzo serdecznie na jego kanał, ponieważ świetne filmy, świetne gameplaye przede wszystkim e, mm, ubija, tak. E, no i właśnie gadaliśmy na temat tej bomby, że od Nuketown, tak, że tam właśnie pod koniec jest taka wielka eksplozja, jak to na Nuketown, tak, która niszczy mapę. Em, I może zobaczcie, jak to teraz wygląda.
Burnt it to the ground.
Pre-order now and get the Nuketown bonus map.
No i teraz wyobraźcie sobie, że mamy do zdobycia taką bombę właśnie za albo trzydzieści, albo dwadzieścia pięć gunstreak, lub też właśnie jak rozmawialiśmy z Sossabowskim sobie, ciekawą opcją byłoby wprowadzenie takiej bomby normalnie po prostu w listę score streaków i powiedzmy, gdyby ta bomba była za trzy i pół tysiąca punktów albo nawet cztery tysiące punktów, to jest, nie licząc oczywiście tego, co się dzieje w danym trybie, czyli przejmowania flag, jakieś zbieranie dogtagów, to by było czterdzieści fragów. czterdzieści fragów by trzeba było zdobyć, czyli za każdego fraga mamy sto punktów, więc czterdzieści fragów byśmy musieli zdobyć, aby tą bombę wbić. I gdyby ona właśnie wybuchała mniej więcej w ten sposób, jak właśnie pod koniec po prostu rozgrywki na Nuketown tym nowym, w Black Opsie trzy i kurde, ile by to możliwości nam otworzyło, ile radości przynajmniej mnie by dało, bo zawsze, ale to zawsze w każdym Call of Duty, w którym taka bomba była dostępna, ja zawsze do niej dążyłem, ponieważ zdobywanie takiej bomby to jest po prostu coś świetnego, kiedy mamy już dwadzieścia na zero, tak? No to już czujemy taki dreszczyk emocji, już się zaczynamy stresować, bo kurczę, szkoda by było paść, szkoda by było zmarnować ten dwadzieścia gunstreak, killstreak, więc kurczę, to są zawsze takie fajne emocje, fajna, fajne urozmaicenie rozgrywki i widać, że graczom to się jednak podobało od właśnie Modern Warfare dwa, kiedy to pierwszy raz właśnie Nuke został wprowadzony, ponieważ wszyscy do tego jak szaleni dążyli. No i właśnie tak z tym Sossabowskim, już tak kończąc ten komentarz, rozmawialiśmy, że fajnie by było, gdyby dali akurat w Black Opsie trzy taki score streak, e, właśnie score streak, nie kill streak, tylko score streak, gdzie mamy do zdobycia te trzy i pół tysiąca punktów, czy powiedzmy cztery tysiące punktów. E, I właśnie ile możliwości by to otworzyło, jeżeli chodzi o zdobywanie takiej bomby. Można było na przykład zdobyć taką bombę tylko przejmując flagi na dominacji, nie wiem, zbierając do-, dog tagi. Na pewno by to o wiele bardziej zmusiło graczy do grania objective, ponieważ na przykład, ym, przy wbijaniu jakiegoś Moaba Kema, czy też na D N A Bomb, no niestety, no, kiedy mamy już dwadzieścia pięć na zero, przynajmniej w przypadku D N A Bomb, no to raczej nie będziemy się wychylać, żeby przejąć flagę, no bo wiadomo, że jak zginiemy, no to dupa, tak, po naszym gunstreaku i po bombie D N A.
A na przykład kiedy, e, taka bomba byłaby do zdobycia za trzy i pół tysiąca punktów, czy też cztery tysiące punktów, no to jednak, e, zdobywanie flag, tak, zbieranie dogtagów, czy jakikolwiek, e, objective, powiedzmy tutaj objective, e, nasze zachowanie, e, zbliżało nas by po prostu do zdobycia tej bomby, więc na pewno wiele, wielu graczy raz, że chciałoby tą bombę zdobyć, tak, za wszelką cenę, e, i przy okazji by też grali dzięki temu bardziej objective. Przynajmniej takie jest moje zdanie, takie jest zdanie między innymi na, na przykład Sossabowskiego i ciekawy jestem, jakie jest wasze zdanie w tym, e, co teraz powiedziałem. Czy chcielibyście taką bombę typu Nuke, Moab, D N A, Bomb, czy też K E M Strike właśnie w Call of Duty, e, Black Ops trzy i czy chcielibyście, jeżeli, jeżeli już by tą bombę mieli wprowadzić, e, czy chcielibyście, żeby to była bomba, którą zdobywamy za, e, zabicie powiedzmy dwudziestu pięciu do trzydziestu osób bez śmierci lub też za zdobycie trzech i pół tysiąca lub też cztery tysiące, czterech tysięcy punktów. Ciekawy jestem waszego zdania. E, Ja wam bardzo dziękuję za obejrzenie, za wysłuchanie tego gameplaya, mojego komentarza. Jeżeli się wam podobało, ocencie ten film pozytywnie lub też negatywnie. Jeżeli się nie podobało, trzymajcie się, zostawcie jakiś komentarz i życzę wam spokojnego południa. Cześć!